No siema, tu Brylu. Pierwszy ładunek już jest. Ładnie przerobiony. Opony siedzą trochę. Ładnie przerobiony, ciężki. Parę lat leżało. Jeszcze z dwa kursy śmiało dzisiaj mam. Zobaczymy, jak to będzie szło pod te górki. Dobra, nie owijamy w bawełnę, zakładam na głowę i ciśniemy. To ciśniemy. No, pod górę by trzeba było się bujnąć. A! No, musisz mi kurwa zjechać teraz. Nie ma co. Uhu. O, tu już nie ma górki takiej, to będzie szło. No, na razie dobrze, ale już. Oho. Poczuł! Eee. Kurwa. On jak jest rozgrzany, to on idzie, jak się bujnie. Tam było gorzej ruszyć, bo tam ciągle była taka mała, długa górka i on nie mógł wejść na obroty. No jesteśmy. Chcę sobie zawinąć. Bramę otworzyć.
Chcę tak to zrobić chyba. I otworzyć bramę. Aha, ale siadło to na przyczepie. Oj kurde, będzie ciekawy rok, coś czuję. Jak, tylko żeby trochę deszczu dawało, to będzie fajnie. Brama większa zrobiona, tak żeby już kombajnem szło wjechać. Raże był kiedyś. Szóstka. Trzy metry jedno skrzydło. Śmiało można maszynami się wciskać. To zaraz będę ładował tutaj. Maszynka stoi. Ciekawe, czy dobrze widać, ale chyba jak koła trochę siedzą, nie? Zobaczcie, to nie są takie byle jakie opony. Tu dwie i pół atmosfery wrypane jest. Także wagę musi mieć. No dobra. Zawsze z jedynki lepiej dwójka wchodzi. O, widzicie? Nawet z miejsca mieli. Jakby tu była kontrolka od przeładowania, to cały czas by była na czerwono. Aż by dioda się spaliła. Mamy na bieg, żeby nam nie chciał uciekać. No jak? Jeden kurs mamy. Jest, kurde, towar. Powiem wam, jednemu to śmierdzi, a mi to pachnie dobrymi zbiorami. O, kurwa. Takie trzy dziczki tego przytulę, potem jeszcze takiego gorszego. Także można będzie ten. No tu jest minus, że trzeba ręcznie. No, ale zobacz, to idzie fajnie. Zaraz ciśniemy z powrotem. Następne trzy dziki dzisiaj, trzy takie kursy strzelę. O, ile robaka. Robactwo jest, wszystko ładnie, pięknie. No, mo gdzieś tam jak jakaś kurde cegłówka się trafi, jakiś papierek, no bo to tam nie ma co wybrzydzać. Taki materiał. Gratis to uczciwa cena. No dobra, odjeżdżamy. Zobaczymy, jak to będzie szło się wyszarpać z tego.
Będziemy wozić z powrotem tego. O kurde, do góry to. A i tak zaraz będzie ładował. Także nie ma co się przejmować. Elegancko haj. Jeszcze widły. Dzikus się nagrzał, na obroty wszedł. I jak? Ile towaru wchodzi? Mogę tak tutaj zaprezentować. O kurczę. To mi kamerka poleci. Tak w porównaniu do mojej postury wygląda. No to myślę, że towaru trochę jest. Chodzi ładnie. Ciśniemy dalej, nie będziemy się opierdzielać. No. I jesteśmy. Ładuję teraz drugą przyczepkę. Nie będę tutaj za dużo kamerował komuś w podwórku, ale tak to mniej więcej wygląda. Także można kopać, kopać i kopać. Dobra, jedziemy dalej. Ja ładuję. No dobra, drugi naładowany. Coś czuję, że tego nie powożę dzisiaj. Jest tego tu trochę, jeszcze jeden na pewno trzasnę dzisiaj. Jak tam siedzą oponki, a widać jak się wbiło. Tutaj miękko. Ma wagę. Jak tam obstawiamy, ile może być? Tona? Padło mi GoPro, będę musiał za chwilę podładować. A ja dojechałem właśnie z drugim kursem. Kurczę, szkoda, że akurat padło, bo tak pod górkę. Ogólnie ten kurs był trochę lżejszy, bo tam z drugiego końca nie było takiej namoczony ten, ten obornik. I kurczę, tak pod fajnie pod górkę, tam przy wyjeździe, kurde, tak go na trójce wydusiłem prawie, że już ostatki jego, że prawie bym musiał redukować. I tak dymu mi nawaliło, że nic nie widziałem już prawie. Kurczę, musiało paść akurat. No trudno, a może następnym kursem się uda. Dobra, zrzucam.
Brylu, co to za akcja się stanęła teraz?
No, akurat chciałem zredukować bieg, jak w dołek wpadłem, nie? Takie szczęście moje, gówniane. <laughs>
O.
Tam dalej w dół. Jeszcze jeden będzie, nie? Poszło. No, pięknie. Jeszcze jeden. O, ale kurde. Tam jeszcze jeden jest, ale ten jest ogólnie, tu mogę pokazać, lepiej mi się z tym jeździ. Trochę mniej wsadziłem, ale z jednej strony tego obornika, co tam jest, tam rynna wpada z dachu. I tam ten pierwszy jak wiozę, to był taki mokry, kurde, ledwo jechałem. A te tak już się śmiga, tak, że tak, taki ładunek to ładunek. Że taki bez szału. Jedziesz, no czujesz, że na pełno, ale nie jest jakaś tam, że kurde, że soki idą masz, bo pierwszy to kurde, no.
Tragedii nie ma.
No dobra, rzucamy zaraz, wtedy coś dalej dogramy. Dobra. Dzięki.
Nie ma za co, żeby ci tam rosło.
Jo, jak... Jo. Żeby kurwa trawa nie rosła czasami, zielsko. To zielsko też będzie rosło. No dobra. No i ciśniemy. Na dzisiaj ostatni kurs, ale to jeszcze nie koniec. No to lżejsze jest coś.
No dobra. I pod górę. Ogólnie mógłbym wjechać dalej i już to rozrzucić tu ładnie, bo tu też chcę zrzucać, bo tu było najmniej, nie? Ale kurde, to mi wywieje wszystko, muszę mieć glebogryzarę. Wtedy weźmiemy niebieskiego Ursusa i będziemy od razu to mieszać tu ładnie. Także filmiku będzie, a będzie. Teraz mam werwę. Teraz jest werwa, bo mi kanał zarypali. Teraz jak odzyskałem, to aż mi się chce nagrywać z wrażenia, że mam ten kanał. <laughs> Weź tu pokaż ładnie. Ostatni na dzisiaj, czwarty. Kurde, ja myślę, że dobra, która jest godzina mniej więcej? Zaraz spojrzymy. Poczekajcie. osiemnasta dziesięć. A zacząłem... Pierwsza była? Trzynasta? Jak przy... wyjechałem z podwórka? Musiałbym zobaczyć. No to kurde, z ładowaniem ręcznie i ten. A w jedną stronę jest dwa i pół kilometra. To pięć w dwie strony robiłem. Cztery razy. dwadzieścia, dwadzieścia klocków dzisiaj nastukałem. Dzikusem. Nieźle, nie? Ciekawe ile paliwa jest. Jutro wódka idzie. O. Jak to wygląda? Kurde, gdzie są te? No dobra. To już by było chyba na tyle na dzisiaj, bo co będziemy? Ja tylko zrzucam. Dzika przeczepiam jutro się w bobu. Jeszcze muszę akumulator podłączyć. I to tyle. Także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, do widzenia w następnym filmiku.